Było bardzo ciekawie, szczególnie historie z życia mnie bardzo poruszyły, ponieważ też mam za sobą różne epizody.
Uważam, że takie programy bardzo by się przydały naszemu społeczeństwu.
Były emocje też.
Nie nudziłem się, ciekawa była artystyczna i ogólnie fajnie wszystko.
Fajna treść.
Osoby, które mają właśnie różne problemy, mogą przełamać swoje lody i zacząć z kimś o tym rozmawiać albo zobaczyć, co mogą zrobić z tym.
Muzyka była super i mam nadzieję, że będę słuchała jej więcej i na pewno będę <laughs> słuchała.
Ciekawa, na głośniku będzie dzisiaj.
Na pewno będę słuchać.
Bardzo inspirujący na pewno i dużo się dowiedziałem.
I na pewno bym chciała, żeby było więcej takich spotkań.